Wioska została zaatakowana! Zachodni port został zaatakowany! Nic ci nie jest! Łap za broń! Musimy pomóc w obronie wioski! Nie jestem pewien! Wysypali się z bagna i zabrali się za niszczenie wioski!
Lepiej się pośpieszmy. Po drodze widziałam, jak kilku z nich idzie za nami. Możliwe, że zaraz zaatakują ten dom.
Jest w tamtej skrzyni, koło twojego łóżka. Trzymasz tam wszystko, pamiętasz? Pośpiesz się i weź broń. Im dłużej zwlekamy, tym bardziej narażamy wioskę.
Więc witajcie w drugiej części naszego Let's Playa. Bevil jak zwykle się wymądrza. Wioska została zaatakowana, jak słyszycie. I musimy ją uratować. Tutaj.
Ruszajcie! Za mną!
Ładnie w tym płaszczu wygląda. U, cześć! Zaraz zginiecie. Mhm.
Nie! Nie mogę tego zrobić!
Idź, Bevil, walcz.
Na nich! Załatwimy ich!
No, miej coś, co się przyda. A mi musimy dać zaklęcia. Gdzie to? To się nie przyda. Poczniemy.
Czego? Czego chcesz?
Nie widziałem nigdy mojego domu. Coś tu jest. Ciekawe. O, nic takiego.
Uuu, płonie dom.
A, tu jesteś. Widziałem, jak kilka z tych stworów wchodzi do twojego domu. Dobrze widzieć, że nic ci nie jest. Nie wiem, skąd przyszły te bestie, ale potrzebujemy każdego miecza na południowym moście. Wkrótce będzie ich tu jeszcze więcej. Georg próbuje zebrać milicję, ale obawiam się, że nie zorganizuje obrony na czas. Bez pomocy wioska upadnie.
Dlaczego nie meldujesz się na moście?
Życie ludzkie zależy ode mnie teraz, a nie po bitwie. Każdy, kogo uleczę, kto da radę wrócić do walki, zwiększa nasze szanse. Kieruj się drogą na południe. Ja zostanę tutaj i zajmę się rannymi. Później do ciebie dołączę. Georg powinien być na moście. Dotrzyj do niego szybko, na pewno będzie miał dla ciebie rozkazy. Ale zanim pójdziesz, przyjmij błogosławieństwo Lefendera. Wszyscy je przyjmijcie. Jeśli zostaniecie ranni albo będziecie potrzebować kolejnego błogosławieństwa, po prostu tu wróćcie.
Po prostu ładnie teraz wygląda. Przedtem jak miałem starszy monitor, to była tylko czarny ekran. Teraz to wszystko ładnie widać. Idziemy ich zabić.
Nie, nie mogę tego zrobić.
Tam doszedł wilk. Widzę. Wszystkich zabił? Kogoś jeszcze? O. Weźmy bliżej. Mi. Dobra. O, tak zobaczmy.
Do ataku! Zabić ich
Dzięki Bogom, że ci się udało. Twój ojciec zaginął bez śladu. Obawiałem się, że ciebie też zabili. Nie mam pojęcia, skąd się wzięły te stworzenia, ani czego chcą. Ale te, które były w wiosce, to jedynie pierwsza fala, a będzie ich więcej. Dużo więcej. Jeśli mamy je powstrzymać, musimy zebrać milicję i wyjść im naprzeciw.
Yy, z jakich...
Nie mogę pozostawić południowej części wioski bez ochrony. Szczególnie, że spodziewamy się kolejnych najeźdźców. Idź już. Kiedy zbierzesz wszystkich, których znajdziesz, przyjdź na pole pszenicy, na południowy zachód stąd.
Lepiej przeszukajmy wioskę. Zbierzmy kogo się da. Miejmy nadzieję, że znajdziemy wystarczająco wielu pozostałych przy życiu.
Ja też mam taką nadzieję, że znajdziemy. Jest jeszcze coś? O, ktoś tu jest. Dobra. Dobra, ta Melaringa z powrotem. Hmm. Ruszamy. Jeszcze czterech zostało nam do odnalezienia. To mało. Przyleciały potworki. Szare krasnoludy.
Tu jest. Szukałem go.
Co robisz? Wynoś się! Nie widzisz tamtych potworów? Zabijają wszystkich!
Potrzebuję wszystkich swoich...
Co? Przychodzisz wyciągnąć mnie na pewną śmierć? Nigdy w życiu! Zostaję tutaj!
Ym, co by tu wziąć? Damy to.
Ja nie idę. Wioska i tak jest stracona. Nie zamierzam dołączyć do trupów.
Co za świnia. Uderzymy go.
Co? Co ty wyprawiasz? Przestań!
Ty świnio! Zdychaj! Za karę! Zdradziłeś wioskę. A masz! Haha. To idź. Ale ona nie chce iść. Go powie ci, jak mam... Nie, ona nie chce iść. Odpoczniemy tutaj, jeśli damy radę. Nie damy. Piszemy. I idziemy.
Trzymajcie się od tego z daleka. To zbyt niebezpieczne.
Ale morda.
Mistrzu, trzymaj się, pomożemy!
Dziewka chce się sprawdzić. Jakie to żałosne.
Nie wiem, czy to ork, czy co. O, Emi.
Szlag by to trafił. Zostańcie tam, gdzie jesteście.
Nie będę marnować więcej czasu na tę żałosną wioskę. Tutaj go nie ma.
Naprawdę brzydka morda. Uuu, będziemy zabijać pajączki.
Wstrętne pająki tak są słabe. Olbrzymie. Zabijcie je, nie chcę na nie patrzeć. Łe. Naprawdę okropne.
Głupia dziewczyna, kazałem jej się nie wtrącać. Jest więcej do zrobienia. Georg wraz z milicją odpiera najeźdźców w gospodarstwie Starlingów. Musimy się pośpieszyć, zanim szczęście ich opuści.
Musimy odnaleźć pomoc dla Emi.
Zostaw ją! Już za późno. Musimy biec do gospodarstwa Starlingów, zanim kolejni portowcy podzielą jej los.
Ona może na to żyć.
Dziewczyna nie żyje! Ruszajmy, zanim stracimy kogoś jeszcze.
Ja też chciałbym jej pomóc, ale zgadzam się z Tarmasem. Emi nie miała szans. Idźmy do mojego rodzinnego gospodarstwa. Georg będzie potrzebował każdego portowca, żeby odeprzeć atak.
Hmm,
Nie wiem, ale biegle władał sztuką. Prawdopodobnie to on przewodził atakowi na zachodni port. Musimy biec do gospodarstwa Starlingów, zanim inni portowcy podzielą los mojej uczennicy.
Idziemy więc.
Gdybym tylko miał więcej czasu na zabranie sprzętu z domu. Jeśli tam dotrzecie, znajdziecie kilka przydatnych magicznych i alchemicznych przedmiotów. Jest na północy. Teraz idźcie!
Naprawdę ładnie wygląda. Niż przedtem. Lwi Johnson. Lwi Johnson, jego świnka. <laughs> Niestety zginęli. Przychodzisz, przychodzi się choć. No więc... Jeszcze jeden członek milicji. To jest tamta dziewczyna, ale ona nie chce iść. Dom Tarmasa, gdzie jest? O, tam. Biedna Emi nie żyje. Ale to jest ta. Pospiesz się i ruszaj do Georga. Ma dla ciebie rozkazy. Dla ciebie też. Byś poszła.